Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Miłości z Gwiazd i jednak stwierdziłam, że polecimy sobie z pierwszym odcinkiem drugiego sezonu, zobaczymy, czy drugi też jest e, odblokowany po polsku, czy jeszcze nie. Um, <clears throat> I drugi to jest chyba ostatni odcinek, a później już jest w produkcji, no i czekamy, czekamy. Rozdział pierwszy. Potwór? Potwór tygodnia? Co? Okej. Okej, potwór tygodnia. Przed bitwą Amber przebrała się w najwygodniejszy ze swoich strojów bojowych. Przed jaką bitwą, przepraszam bardzo? Czekajcie, czy to ma, to ma znaczenie? osiemnaście, cool banda. Gdzie jest cool banda? Fajna? Czyli f... Czekajcie, to jest pstra i... O, bandana. A ja banda, kuźwa. Tak, to jest cool. To jest... Będę miała wszystkiego po dwa, z tego co widzę. <clears throat> Tak, dobrze wybrałam. Uff, trzymaj się dziewczyno, dzisiaj wszystko ci się uda. Mieli walczyć z kosmicznym robotem zabójcą i ten fakt jeszcze nie do końca mieścił się w jej głowie. Jej przyjaciółka była wyraźnie poddenerwowana, jej stan zdradzały drżące palce. Cała się trzęsiesz, nie zachorowałaś przypadkiem? Słyszałam, że wy ludzie możecie się przeziębić po prysznicu, jeśli nie wytrzecie się do sucha. Ona po prostu tchórzy. Nic podobnego. Nie ma w tym nic wstydliwego. Szczerze mówiąc, sam mam małą tremę, choć tego nie widać. Dla mnie samego to będzie pierwszy bój, przedtem były tylko ćwiczenia. Ile razy mam powtarzać? Ja nie... Ja umieram ze strachu. O, za późno na strach. Biedna. Chciałabym powiedzieć coś innego, ale zbieramy punkty. Już dokonaliśmy wyboru, każda z nas, nawet Todd. A dlaczego od razu Todd? Zupełnie jakbym był tu najwątlejszy. Hmm, nie zaszkodziłoby ci trochę siłowni. Hej! <laughs> Tacy jesteście słodcy. Cóż, przyjaciele, nadeszła ta godzina. Czytałem, że w waszej historii takie momenty nazywa się Rubikonem. Nie podoba mi się ta metafora. Po przejściu tej rzeki nastąpiła długa wojna. Obawiam się, że i nas ona czeka. Lecz ja w was wierzę, wierzę w nas. Pracowaliśmy ciężko. Nawet jeśli dopiero historia pokaże, ile jesteśmy warci, jestem pewien, że czeka nas zwycięstwo. Hmm. Specjalnie uczono cię takiej retoryki podczas lekcji bycia monarchą? Todd. No, owszem, wszak motywacja to podstawa sukcesu i wydaje mi się, że podobna przemowa była teraz na miejscu. Mnie się zdaje, że już minęła pora przemówień, pozostało czekać, aż przybędzie wróg. Więc... Um, jeden za wszystkich? Podoba mi się ten wasz obyczaj. <laughs> Hej, ty też nie stój z boku. Którzy nie stój z boku? No dobra, niech będzie. I wszyscy za jednego. Dłonie złączyły się i wszyscy poczuli wiarę w powodzenie w bitwie. A to okej, lecę, bo się spóźnię.
<clears throat> Metamorf znał już nieźle ten samochód i zaczął wpychać się do bagażnika. Alex, nie. Skąd ty się tu wziąłeś? Powinieneś zostać w domu. Biedny. Nie, ty musisz się schować. Ostatnimi czasy zrobił się nieposłuszny. Sądzę, że po prostu czuje nasz niepokój i, usił, i usiłuje być z nami. Dziewczyna postanowiła wykorzystać swoją niedawno odkrytą więź ze zwierzakiem. Słuchaj mnie uważnie. Znajdź zaciszną norę i ukryj się tak, żeby nikt cię nie widział. Nie widział. Zwierz posłusznie odszedł w swoją stronę. On ciebie rozumie? Ale jak? Mam swoje tajemnice. Uwagę przyjaciół odwróciły hałas i poruszenie. Rozejść się. Doa jako specjalista od razu przeprowadziła badanie. Przedawkowanie. Do szpitala natychmiast. Super. Nie podoba mi się ta rozkapryszona mina. Oj, oj, z Seanem coś nie tak. A przecież agenci wczoraj interesowali się tym, jak można go znaleźć. Nie podoba mi się ten zbieg okoliczności. Amber wciąż pod wrażeniem mrocznego wydarzenia poszła do szkoły. Szkolny korytarz był zawalony śmieciami. Uczniowie kopali je z kąta w kąt. Tak, ktoś widocznie zaniedbał swoją pracę. Na ile pamiętam, macie tu specjalnego człowieka odpowiedzialnego za porządek. Ale, ale najwidoczniej nie dziś. To jest... Um, podejrzane. Najpierw Sean, teraz to jakiś pechowy dzień, ale przecież on chyba zgodził się z nimi... <clears throat> On się zgodził z nimi współpracować, nie? Mam wrażenie, że to dopiero początek osobliwych wydarzeń. Nie zdążywszy tego przemyśleć, Amber weszła do klasy. Lecz ktoś już siedział w jej ławce i jak gdyby nigdy nic nucił sobie pod nosem. Okej, mamy tajemniczego białego człowieka. Kimkolwiek by nie był, ale jest na miniaturce. W sensie na jakby zapowiedzi tego sezonu, więc będzie kimś istotnym. To przecież... O kurde. Nie mam pojęcia, co to za melodia. Czekajcie, ale mam wypisane, więc będę po kolei, może... Czekaj. Też nie słyszę żadnej melodii, kurde. Nie, to sonata księżycowa, czyli... Coś tam, czyli sonata fortepianowa. Czekajcie, to jest... A, Moonlight Sonata, tak? To jest to. Zabawnie jest wiedzieć, że ludzie nie znają własnej muzyki. Ludzie? Wypowiedziałeś to słowo z jakąś szczególną intonacją. Ach, tak, myślałam, że podeszłaś do mnie, bo już nauczyłaś się rozróżniać. Co rozróżniać? Masz na myśli, że ty...
A to dzwonek, jak się wystraszyłam. Dzień dobry, klaso. O, widzę, że mamy nowego. Ostatnio to się często zdarza. Myślę, że nie jestem ostatni i niedługo w waszym mieście może się pojawić jeż- mogą się pojawić jeszcze goście. A ty? Proszę mnie nazywać Akira. No cóż, Akira, dobrze. Tak, zacznijmy zajęcia. Nie spuszczała wzroku z podejrzanego chłopaka. Trzymał się na uboczu i patrzył na wszystkich, w tym na nauczycielkę z jakimś pobłażaniem. Sprawię, że i tu było... Yy, się rozgada. Co za typ, siedzi taki nabzdyczony i tajemniczy. Okej, teraz będziemy musieli go zmusić do mówienia, tak? Kiedy tylko zadzwonił dzwonek, zerwała się z miejsca i ruszyła w stronę Akiry. Tam jest zwierzę. Ach, znowu ten szop. A gdzie jest Nowak, kiedy jest potrzebny? Tylko on umiał go wygonić. Nie, to nie szop, to zupełnie jakieś dzikie zwierzę i w dodatku fioletowe. I wszyscy uczniowie zamiast uciekać pognali na korytarz, żeby zobaczyć dziwacznego zwierzaka. A gdzie? Akira zgubił się gdzieś w rozgardiaszu. Alex, prosiłem, żebyś siedział cicho. Biedny piesio. Tłum, który zebrał się wokół metamorfa, sprawił, że zwierzak czuł się nieswojo, a najgorsze, że nie miał się gdzie schować. Nie, żebym się nie znała, ale nie mam pojęcia, co to jest. No jak to nie? No przefarbowali go tacy niehumanitarni. Te. Ray był już gotów na, na urągać swojemu ulubieńcowi. <clears throat> Dziwnie będzie, jeśli ludzie się dowiedzą, że trzymasz w domu takie stworzenie, nie wydaje ci się? Racja. Bądź... Yy, i tu, kurde... Które to miało być? Z nim surowy? Żeby nikt nic nie podejrzewał. Kosmita zdecydowanym krokiem podszedł do potworka. Stworka tam powinno być, a nie potworka. Co ty tu robisz? Gniew pana przypomniał mu o zlekceważonym poleceniu. Wynocha ze szkoły. Tak naprawdę Alex miał jeszcze nadzieję wybłagać przebaczenie z pomocą swego firmowego spojrzenia. I nie patrz tak na mnie. Smutny zwierzak poczłapał do wyjścia. Wow, nawet bestie się go boją. To wydarzenie jeszcze bardziej podniosło poziom autorytetu księcia w oczach szkoły. Okej. Niegodziwiec, nawiasem mówiąc, przez całą lekcję patrzyłaś na tego nowego Akirę. Dlaczego? On wydał mi się jakiś dziwny, raczej to, co mówił i jak mówił. Rozumiem, mnie też wydaje się podejrzany i pachnie od niego jakoś nie tak. Do końca zajęć zagadkowy nowy uczeń Akira nie pojawiał się w ich polu widzenia. Uwaga, stacja likwidatora osiągnęła optymalny punkt na orbicie geostacjonarnej. Przyjęte. Uff, zaczyna się. Na Mirandę nie trzeba było długo czekać. Zdążyła już przesiąść się, przesiąść się do Impali i zabrać ze sobą skafandry kosmitów. Lowos wszystko mi powiedział. Musiałam skłamać w szkole, że kiepsko się czuję. Ostatnio chyba za dużo kłamię. I...
Co? Eee, a tu. I będzie gorzej. Nie sądzę, że przy naszym obecnym trybie życia ubędzie nam tajemnic. Nie pomagasz mi. Ale taka jest prawda. Przywyknij. Oj, wystarczy. Zwierzak był pobudzony i gotowy do walki. Ach, nadenerwowaliśmy się przez ciebie. Biedny. Nie gniewam się. Wskakuj. Jaki szczęś- szczęśliwy. Jestem na miejscu. Świetnie, czyli działamy zgodnie z planem. Naprzód. Grupa zaczęła wsiadać do samochodu. Nadeszła pora waszego występu. O czym ty mówisz? Wymyśliliście całkiem niezłą pułapkę. Nie wszystko w niej jest idealne i coś nie coś zrobiłbym inaczej. Ale doceniam waszą pomysłowość, choć, choć krótkowzrocznie byłoby było zostawić to wszystko na noc bez straży. Kim ty właściwie jesteś? Ja jestem tu nowy, na ile rozumiem, nie macie teraz czasu na zadawanie pytań. Ma rację, zajmiemy się nim później. Oczywiście, jeśli przeżyjecie. Hmm. To jak, jedziemy czy robimy na ze szkoły arenę? <clears throat> Auto ruszyło. Cóż, powodzenia. I co to był za typ? Też chciałabym wiedzieć. A mnie się wydał całkiem fajny. Miranda, pędź, powinniśmy znaleźć się jak najdalej niedokończonej budowy, gdzie wyląduje droid. Nawiasem mówiąc, wyląduje za kilka sekund. Co? Ups. No powiem szczerze, że to było ciekawe. Zaczynam poszukiwanie celu. Cel znaleziony. Zaczynam unicestwienie. Książę zdążył podnieść tarczę. Hmm, zrobić unik, zawahać się, zawahać się, zrobić unik. Dobra. Opony zapiszczały i auto skoczyło z miejsca. Zaczynam zaczynać procedurę pościgu. Tak jest, tak jest, okej. A dobra, to te droidy, drony, droidy, whatever is this. Drony, bo tamten to jest droid. Ruchliwe drony od razu usiadły, siadły im na ogonie. No nie, dziś nie jestem w nastroju, żeby się z nimi bawić. Miranda włączyła przyspieszenie. Zniszczyć, okej, rozumiem. Naprzód zawahać się, ruszyć. Dobra. Z tego co widziałam.
Czekajcie, ja sobie jeszcze tylko szybko przejrzę wszystkie wszystkie tutaj e, walkthrough, czasówki. I wychodzi na to, że muszę wybierać to, co się różni od wszystkiego. Tak, bardzo dużo wam powiedziałam, ale no zrozumiecie. Chyba im zwialiśmy. Nie mów hop. No dokładnie. Cel wykryty. Zaczynam mm, z i ziezienie. Czekajcie. Nie mam pojęcia. Nie wiem. Za dużo jest cyfrów w tych um, słowach. Wściekły kawał żelastwa dopędził przyjaciół z szybkością lokomotywy. Myślę, że najwyższy czas włączyć tryb latania. Ale ja nie umiem latać. Cel w zasięgu. Zaczynam likwidację. Zakręt nie tam, nie tam na czas. Dobra. Uff. No w takim momencie jesteśmy na miejscu. Uff, przynajmniej to się udało. Teraz wszyscy na stanowiska. Działamy zgodnie z planem. Przyjaciele wbiegli do budynku i zajęli swoje miejsca. Teraz nadszedł czas na ruch droida. Skanuję, a, skanuję ślad. Wykonać główną dyrektywę. Niszcz, niszczenie celu wszelka, za wszelką cenę. Prowadzony przez swoje instrukcje i dyrektywy likwidator wszedł prosto w pułapkę. No fucking way. Co ja mam tu robić? Yy, czuję się jak w grze, w których nienawidzę grać. Takie właśnie... Skanuję ślad, skanuję ślad. Dobra, koniec powtarzania się, bo... Yy, wszystkie jego sensory były włączone na pełną moc, ale nie mogły przedrzeć się przez ściany spowite cienkim polem siłowym. Poznajesz znajome widoki? Co jest? Nie... Czene... Sensu? Zmieniam ustawienia. Kalibruję. To jest bez... Bez sensu? Kurde, jakie to jest ciężkie. Jego procesory przez półtorej sekundy były zajęte przestrojeniem czujników. <clears throat> Tego mi wystarczy. A masz, cel. Powierzchowne uszkodzenie identyfikuje cel. Pancerz droida był stworzony, by wytrzymać wystrzał z najpotężniejszej broni, dlatego nawet zerująca buława nie mogła go przebić. Lecz atak nie skrzesał na nim kilka iskier. Nie oczekując na kont- kontratak, wojowniczka skryła się w krętych korytarzach niedokończonego budynku. Super. Zakończenie usunięte, tak? Zakłócenia usunięte, kontynuuje protokół oczyszczenia budynku. Droid przemierzał budynek z mechaniczną nieustępliwością.
Masz tu wyniki w sam raz dla ciebie, okej? Cokolwiek to znaczy. Ocena, stopień niebezpieczeństwa. Zbrojenia i resory rzeczywiście nawet nie zadra- zadrapały pancerza, ale na sekundę ograniczyły mobilność Terminatora. Poziom nieznaczny. Kontynuuję. A ten już będzie znaczny. W cel. Rejestruję uszkodzenia. Poprawka do taktyki. Droid doznał wreszcie uszkodzeń. Niektóre jego elementy zostały otwarte na atak. Teraz kolej na włamywacza. Urszula przeszła na ostatnią linię, obro- linię obrony. Poprawka, poprawki wniesione. Specyfika u... w, uwzględniona. Kontynuuję. Masakra, jakie to jest trudne. Jest kontakt. Czemu to była pupa? Alarm, próba nieautoryzowanego dostępu. Czyszczę system. Tak trudnego dawno nie było. Nie śpiesz się, Lofos i ja nieźle napisaliśmy kod. No weźcie mi tę pupę z ekranu, nawet nie chcę na nią patrzeć. Wirus znaleziony. Przestrajam system? Okej. Za późno. W cel. Ślad wbudowanych systemów. Stopuje restart. Stopuje restart. Yy. Pro, priorytet. Zniszczyć cel. Ruchy wroga utraciły płynność, ale robot wciąż szedł naprzód. Um, czyszczenie zakończone. Cel odnaleziony. Wycofujemy się. Idealnie zaliczyłam próbę. Dziękuję za informację. Robot szedł wciąż dalej, a przyjaciołom pozostało tylko wycofanie się na dach. To była ślepa uliczka i nie mogli już zrobić kroku wstecz. Dlaczego twój wirus nie działa? Działa, po prostu, po prostu potrzeba więcej czasu. Książę, proszę stanąć za mną. Jest teraz zainfekowany wirusem i być może mam szansę. Miranda, Amber, Todd, w razie czego skaczcie na schody. Ja spróbuję odwrócić jego uwagę. Nie, ty, masz, ty też z nimi pójdziesz. Mam chip autokinetyczny i umiem walczyć buławą, więc mam szansę na chwilę go zatrzymać. Serce Amber podeszło do gardła. Słysząc szczęk mechanicznych kończyn, czuła się taka mała, bezużyteczna. Droid zabójca wszedł na dach nerwowym, nieludzkim krokiem, wciąż walcząc z wirusem w swoim systemie. Zniszczyć. Zupełnie jak w starym westernie, przeciwnicy unieśli broń i wycelowali ją w siebie. Nie powinnam powiedzieć westernie? Nieważne. Zni... Co zni...
Czyżby wirus zadziałał? Tak, a nie mówiłem? To nie powstrzymało Urszuli. Dach zalał jaskrawy blask. To bodyguard wystrzeliła z buławy promień wprost w przeciwnika. I się obudzi na sto procent. I już? My wygraliśmy? W pewnym momencie pomyślałem już, że wszystko zrobiliśmy na próżno, ale jednak daliśmy radę. Wy daliście radę. Hurra, żyjemy! I nie zapominajmy o tym, kto zdołał włamać mu się do mózgu. Pancerz droida rozleciał się po całym dachu, popękał na wiele małych kawałków. Okej. Czekajcie, czy tutaj ma to wpływ? Tak. Dobra, tarcza na pierś. Nie wiem, po co mi to, ale czuję, że będziemy musieli się zaraz porządnie przebrać. <clears throat> Skoro jest taki mocny, to to może się jeszcze przyda. Grupa nieco się rozluźniła i rozeszła się po dachu. Nawet zwyciężonego wroga trzeba rozbroić. Urszula podeszła do droida, żeby rozebrać go na kawałki. Cel awaria systemów u... coś tam. Za ciężkie do czytania. Sorki. Okej. Buława wypadła z bezsilnych rąk. W ślad za nią na dach upadło ciało Urszuli. Co jest? Nie! Oszalały książę... Ojej, za szybko kliknęłam, przepraszam. Znaleziono cel. Podniósłszy buławę, Rej zaatakował zabójcę gradem ciosów. Kiedy ty wreszcie zdechniesz? Nawet na wpół sparaliżowany droid wykonywał celowe ruchy, działając z mechaniczną precyzją. Czy to koniec Urszuli? Todd! Próbuję. Chłopak stukał w klawisze z taką prędkością, że echo uderzeń palców w klawisze roznosiło się dookoła. To nie powinno było się zdarzyć. Dlaczego w ostatniej chwili? Dlaczego nie mogłeś po prostu zdechnąć, jak planowaliśmy? Oślepiony wściekłością książę spychał droida na krawędź dachu. A ten czego tu? Się pojawił jak Filip z konopi. Spóźnione drony dotarły jednak do dachu. Zniszczyć. Na Reja spadł grad wystrzałów. Robiąc uniki, Rej wypuścił broń. Buława potoczyła się po dachu. Droid wypełnić protokół. Posłuszni mordercy wycelowali broń w przyjaciół.
I to już koniec, jak dobrze sprawdzam? Ojej, i znowu teraz coś innego, coś innego, coś innego. Dobra, bo już się wystraszyłam, bo czasówki znowu będą. Wszystko było na próżno? Nikogo nie uratowaliśmy? Wypełnić protokół. Wypełnić protokół. Wybacz, robocie, nie mogę tego zrobić. Odzyskać kontrolę. Ten paskudny głos. To przecież... <clears throat> Te egzemplarze są mi potrzebne żywe. Mam co do nich wielkie plany. Znów ty. No. Dok. Jak ci się to znowu udało? To było nawet zbyt proste. Korzystając z zamieszania, Miranda nabrała odwagi i popełzła na czworakach w stronę schodów, żeby podnieść buławę, ale przypadkiem zaczepiła o coś nogą. Nie pozwolić skorzystać z broni. Maszyna raptownie skoczyła w stronę dziewczyny. Nie! Dryblas przyjął na siebie cios i odleciał w bok, jak szmaciana lalka. Czas jakby zatrzymał się dla Amber, a myśli stały się jasne jak nigdy dotąd. Naprzód! To była ostatnia szansa, albo teraz, albo nigdy. Zwycięstwo, albo śmierć. Nie ruszać się. Alex, tak jak ćwiczyliśmy. Sama tego chciałaś. Nie, nie, nie. Trafić. Tak, trafił. O Jezu, aż się wystraszyłam, że źle kliknęłam. Zwierzak skoczył i rozerwał dron pazurami. Kierowany przez Doka automat nie miał w tej, mm, nie miał tej manewrowości, co wcześniej. Cholerne żelastwo. Zniknęło. Stała u szczytu schodów. Łap. Yy, w cel. Mam. Zniszczenie. Zielone światło, czyli coś dobrego, tak? Struga kwasu zalała wizjerę droida, spowalniając jego ruchy. Okej. <laughs> To nie było nic dobrego. W stronę Amber wyciągnęła się mechaniczna ręka. Wyprzedzić. A teraz, no, padaj. Skierowała swoją wolę poprzez rękę w buławę. Idealnie zaliczyłam próbę, dziękuję. <laughs> Amber nie wiedziała, co myśleć, w milczeniu popatrzyła na zniszczonego wroga. Zamiast myśli miała w głowie na razie tylko adrenalinę.
Nawet praktycznie zniszczony wciąż kierował się swoimi dyrektywami. Ziemia usunęła się jej spod nóg, choć ruchy robota były zakłócone przez hakerski atak i zniszczenia, wciąż był niebezpieczny. Dziewczyna znalazła się na ziemi, a metalowa stopa nacisnęła jej na głowę. Żadna migrena nie mogłaby spowodować tak nagłego i mocnego bólu w skroniach. Amber przesunęła się przed oczy- oczami całe jej niedługie życie. Mama, tato, koleżanki, szkoła, wakacje, Miranda, książę, kosmos i gwiazdy. Nieskończone gwiazdozbiory. To było przerażające. Nie ruszać się. Co tu się dzieje? Też chciałabym wiedzieć. Wow, to był bardzo męczący odcinek. Nie wiem, ile nagrywam, ale to było najdłuższe dwadzieścia pół godziny, może minut w moim życiu. Ostatnim życiu, w sensie ostatnich czasów. <laughs> W moim życiu ostatnich miesięcy dokładnie. Wow. Jestem... Ja bym po prostu siedziała na uczelni przez osiem godzin. Naprawdę tak się czuję. Dobra. Ode mnie to było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co? Do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!